Witajcie w dzień drugi. Pogoda piękna. My zaraz z Basią wybieramy się do Ostii. Jest to nadmorska dzielnica Rzymu. To jest praktycznie najbliższa taka plaża, gdzie mamy nadzieję, że będą piękne widoki i spędzimy miło czas. Jest tam także takie starożytne miasto, więc miejmy nadzieję, że też uda nam się tam dotrzeć, więc zaczynamy. Zobaczcie, bardzo fajne jest to, że są na zewnątrz maszyny z batonami. Można sobie wziąć dowolny rodzaj kawy, jak ktoś chce, chociaż w restauracji też jest bardzo duży wybór, więc naprawdę fajnie przemyślane, naprawdę duży obszar. Fajne, słuchajcie, jest to, że praktycznie przy samym obiekcie tu mamy recepcję, zaraz jest główna ulica i dosłownie naprzeciwko, nie wiem, czy będzie widać, jest supermarket. No i słuchajcie, jesteśmy nad Morzem Tyreńskim. Kierujemy się w stronę plaży, zobaczymy, co słychać. No słuchajcie, tak chodzimy sobie z Basią właśnie po tym miasteczku, po Ostii i tak stwierdziliśmy, że te budynki wszystkie i to wszystko dookoła, no to zachowało się po jeszcze wcześniejszych czasach. Wszystko jeszcze jest tak, jakby się zatrzymał się czas. Budynki są naprawdę stare. Bardzo rzadko się tutaj widzi, żeby był odremontowany jakiś budynek czy coś. Zobaczcie, jest dużo takich budynków, praktycznie takich samych. Więc mówię, tak jak Basia mówi, że tak naprawdę w samym Rzymie to tylko dlatego, że po prostu są pieniądze, żeby to po prostu odnawiać i żeby to wszystko fajnie wyglądało pod turystów. A wszystko na obrzeżach Po prostu no nie mają pieniędzy na to. Więc dlatego myślę, że to tak wygląda, nie? Mówię, idziemy sobie, spacerujemy. No i to, co nam się rzuciło, to właśnie to, że budynki nie są po prostu remontowane, tylko po prostu zachowane tak, jak były. I niektóre nawet opuszczone, nie? Więc nawet wyglądają właśnie jak fabryka jakaś czy coś po prostu.
Tak, jakbyś...
Więc mówię, tutaj pięknie, ładnie, bo mówię, jest plaża.
Hello?
Mówię, jest pięknie, bo jest plaża, palmy.
Hello, my darling. How are you?
No i ten. Jest plaża, jest piękna woda i ten, a po drugiej stronie mamy właśnie te budynki takie opuszczone, niezamieszkałe w ogóle, wręcz bym powiedziała, no zaniedbane bardzo. Więc jeśli chodzi o samą Ostię, no to chyba nie ma nic takiego nadzwyczajnego tutaj w tej dzielnicy Rzymu. Fajnie woda, plaża, ale chyba nic poza tym, więc idziemy dalej, zobaczymy, co jeszcze da się tutaj zobaczyć. Może akurat coś nas zaskoczy, więc idziemy dalej. Słuchajcie, my właśnie szukamy coś do jedzenia, coś innego niż robaki. <laughs> Więc miejmy nadzieję, że w tej restauracji znaleźliśmy jakąś restaurację, coś znajdzie się i dla mnie do jedzenia, więc zaraz zobaczymy. No słuchajcie, musimy czekać około 20 minut na wolne miejsce dla dwóch osób, więc wydaje nam się, jest dużo ludzi w restauracji, więc wydaje nam się, że jedzenie powinno być dobre, więc zaraz się okaże, spróbujemy. No słuchajcie, dostaliśmy już jedzenie, wygląda naprawdę bardzo fajnie, zobaczcie. To jest moja rybka. Są Basi oczywiście owoce morza, tak, robaczki, do tego mamy ziemniaczki, frytki Basia ma, Basia frytki bardzo dobre ma.
Oczywiście robaczki. Bardzo dobre frytki.
No i na popitkę mamy sangrię, więc będziemy kosztować i zaraz pewnie się odezwę i wam powiem, czy było warto. Słuchajcie, restauracja się nazywa Don Pepe, więc jeżeli będziecie widzieć to z zewnątrz, to jak najbardziej skorzystajcie, bo jest naprawdę bardzo, bardzo warto. Tu zobaczcie, macie napis, to jest przy głównej ulicy, pisze Don Pepe. Bardzo fajny, bardzo fajny wystrój, naprawdę, naprawdę polecam. Jeśli mogę coś powiedzieć na temat Ostii, Na mnie nie zrobiło jakiegoś takiego większego wrażenia, gdyż widziałam o wiele bardziej ładniejsze plaże i ładniejsze miasteczka nadmorskie. Ale jeżeli ktoś już będzie w samym centrum Rzymu, to warto to zobaczyć, bo no jest to mimo wszystko najbliższa plaża od głównego centrum Rzymu. Jeżeli komuś bardzo zależy na tym, żeby spędzić czas na plaży w słoneczku, to jak najbardziej polecam. No nie ma tu nic takiego przyciągającego bardzo, co by mogło zwrócić uwagę. Plaża ładna, dużo restauracji, można dobrze zjeść, tłoczno, ale to chyba jak wszędzie, więc no to już każdego indywidualna sprawa, co oczekuje i czego chce. My z Basią już właśnie jedziemy w stronę hotelu. Było fajnie, miło, ważne, że jest pogoda, odpoczywamy, więc chyba to najważniejsze jest. Więc teraz jedziemy do hotelu i pewnie później jeszcze pojedziemy do miasta, żeby zakończyć fajny dzień, więc na razie to tyle, widzimy się później. Jechaliśmy dokładnie, żeby was nie skłamać, z jakieś 15 minut chyba pociągiem.
Między 15 a 20 minut.
Jesteśmy właśnie przy Bazylice Świętego Pawła. Zobaczcie, zaraz jak wyjdziecie sobie z metra, z pociągów, przepraszam, wyjdziecie zaraz praktycznie naprzeciwko, będziecie mieli tą bazylikę. Też piękna budowla, naprawdę wysoka, widać w bardzo dobrym stanie, chyba była renowacja, wydaje mi się, bo naprawdę ślicznie to wygląda. No i pewnie przejdziemy się, porobimy parę fajnych zdjęć. Jak na razie widać, że jest nawet pusto, <laughs> więc ale pewnie po drugiej stronie zaraz będzie tłoczno, bo jest ładna pogoda, jest niedziela, więc ludzie pewnie wyszli sobie na spacery. No i co? Zobaczymy. Idziemy dalej.
No powiem Wam, że Bazylika Świętego Pawła w środku robi przeogromne wrażenie. Jest naprawdę przeogromna i naprawdę widać tutaj przepiękne zdobienia i naprawdę jest na bogato, naprawdę. Zobaczcie. Słuchajcie, stoimy właśnie przy grobie
Świętego Pawła.
Świętego Pawła. Nie mogę za głośno gadać, gdyż jest tu dużo ludzi, ale stoimy przy samym grobie, więc pokażę Wam, jak tylko będę mogła. Więc naprawdę robi wrażenie.
In fondo vestita di bianco l'immagine della San Paolo, una catena che teneva incatenato San Paolo.
I słuchajcie, tutaj mamy wszystkich papieży po kolei. Nie wiem, czy będzie widać.
Poczet papieży.
Zobaczcie. Poczet, tak. Franciszek, Benedykt i nasz Jan Paweł II także. Tam na górze, nie wiem, czy to widać, pewnie w kamerze nie będzie tak tego widać. Wszystko mieści się na ścianie.
Są wszyscy papieże od samego początku.
Tak. Początkujący wszyscy od samego początku. Więc naprawdę jest to naprawdę ogromne. Normalnie labirynty. Przepiękne. Totalnie wam powiem, totalny przepych, naprawdę. Wszystko zrobione doskonale, naprawdę.